Chodzi o bitwę, tak? No to malowałem to przez dziewięć lat. I, i jeszcze powiem jedną rzecz. Nim przystąpiłem do tego, zrobiłem e, Olszynkę Grochowską Kossaka i to mnie utwierdziło, aha, ja to namalowałem pięćdziesiąt ileś postaci, no to nie, no to ja spokojnie mogę bitwę robić. Ale gdybym ja wiedział, z czym ja się zmierzę, to ja wcale się nie zabierał do bitwy. Ile razy ja po prostu jeszcze tak jakbym Matejkę prosił, no Matejko weź, no dobra, jestem jakiś twoim uczniem taki, ty jesteś moim profesorem za światu, pomóż mi. No i tak właśnie robiłem.
A jakie były największe trudności?
To są trudności emocjonalne, to znaczy wpadamy w takie coś, że takie niedowierzanie, że my to zrobimy. To jest zbyt trudne, zbyt y, y, siły zużywa się, prawda? Bo to i ja malowałem na kolanach, a nieraz i nawet leżąc. Później brat mi zrobił taki stołek, żebym na nim siedział i już właśnie sobie malował już bardziej wygodnie. Ale to są, to, to jest wszystko to przeżyte. Nie wiem, może jakiś, jakąś napiszę książkę, tak? Jeszcze jak to powstawało. No bo to jest do opowiedzenia trochę rzeczy.
Panie Tomaszu, taki, tak trochę nawiązując do, to, do tego, o co chcę zapytać. Mamy przez ostatni czas jakiś taki mały miszmasz pogodowy. Jaką porę roku e, woli pan odwzorowywać? Tak nieśmiało zerkam tutaj, co się dzieje po mojej lewej stronie.
No tak, to jest pejzaż zimowy. To powiem tak, ja uwielbiam malować, jeśli bym powiedział o pejzażu polskim, uwielbiam malować wszystkie tematy. To znaczy wiosna, zima, jesień i lato. I lato jest zresztą, też mam taki obraz, zresztą tytuł lato, prawda? Wtedy staram się z, z, jakby złapać to, czym to jest. Czym jest zima? To na tym obrazie to jest, jest to taki obraz, przedstawia takie spokojne miejsce, gdzie chyba jakbyśmy się tam wybrali, a gospodarz zaprosiłby nas na jakąś kiełbaskę, byśmy odpoczęli, prawda, w tym, w tej chatce niby proste, ale byśmy tam odpoczęli właśnie. Zagroda przy strumieniu to jest tytuł tej, tego obrazu. Także nie mam pory, chociaż no wiadomo, zima to jest taka, że no się kulimy, tak, no zimniej jest, ale przecież na tym obrazie widać ciepło, tak, bardziej ciepło jest na tym obrazie.
Panie Tomaszu, tak słuchając o pana sukcesach, trochę ciężko jest wyobrazić sobie, że pan mimo tak swojego młodego wieku, mniemam, już może pochwalić się takim dorobkiem. Czego w takim razie możemy panu życzyć na najbliższe lata?
No chyba takiej wystawy jakiejś bardziej spektakularnej, która by jakby, bo to chodzi, że, bo ja mam pewną publikę, prawda, ale ona, ona jest taka jakby, nieraz, też nie wiem skąd to wynika, czy, czy ludzie nie doceniają jeszcze te, tego mojego twórczego zapędu, czy, czy po prostu uznają, że nie, nie, to, to nie, to on jeszcze tu nie pasuje, tak, no, czyli brakuje mi takiego, takiego wejścia, wejścia, nie, nie, ja nie jestem, jestem skromny, nie musi to wejście, jakieś tąpnięcie, tak dywany czerwone, nie o to chodzi. Tylko że to jest artysta, który po prostu chce coś pokazać. Można jakoś w jakiś prostych na słowach to powiedzieć.
Do tego w takim razie bardzo mocno panu życzymy i dziękujemy.
Bardzo dziękuję, to ja bardzo dziękuję.
Tak, i liczymy na to, że spotkamy się przy okazji e, jakiegoś większego wernisażu.
No, no bo <laughs> bardzo się cieszę.
Tomasz Jaxa Kwiatkowski, dziękujemy bardzo. To teraz e, Bartek Borucia.